Zobaczcie, jak Włosi rozbierają silniki. Silnik przyjechał z Włoch do złożenia. Zobaczcie, co tu się dzieje. Sam blok widać, resztę wszystko w częściach. Zobaczcie, co tu się dzieje. Najlepsze jest to, że musimy ten silnik złożyć. Popatrzcie, co tu się dzieje. Ja już tu oczywiście wyłożyłem sprężarka, ułamane pierścionki, nawet wszystkie porozkręcane od wałów te krzyżaki. Zobaczcie, co tu się dzieje. Pompa wody w częściach. Tak się prezentuje silnik, który musimy złożyć do kupy.